Siemano. Ale dowaliło. Już drugi dzień. Sypie i sypie, a teraz się topię, bo topi, bo jest na plusie. Osłoniłem tylko kordylinę, ale bez ogrzewania. Tylko osłoniłem i w Waszyngtonie. Wczoraj chodziłem, strzepywałem wszystko z tego, żeby nie połamało liści. Tu widzę, pominąłem. Będę musiał to ogarnąć. Ale powiem wam, że zima zaskoczyła. Zobaczcie, jak hawardiana jest przyśnieżona. Zostawiam. Ciekawe dla doświadczenia. Jest już wielka, jest jak wiadro. W sensie, no duża jest. Większa jak dłoń, to dwa razy. Teraz idzie odwilż. Tak naprawdę już dzisiaj jest odwilż, bo jest plus dwa. Topi się to, a w, od poniedziałku plus osiem. Czy tam ile, to już w ogóle nie będzie śladu po tym. Trachykarpusów i karłatki w ogóle nie, w ogóle nie okrywałem. Nie, nie było takiej potrzeby. Zresztą co to było? Minus trzy. Waszyngtonia pod osłoną też bez ogrzewania, bez niczego do minus trzy. To tam w zeszłym roku testowałem, więc w tym roku jestem pewny. Tu juka przysypana. Aloifolia. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Na większe mrozy nakładam tylko wiadro. I tyle. I niech walczy. Chyba że będzie więcej niż minus piętnaście, no to wtedy zasypię też czymś, żeby ten mróz bezpośrednio tego nie gwiznął. Stokrotka afrykańska jeszcze walczy. Też będę musiał ją wnieść. Niech zimuje. A tak to co? Zima, zima, hu, hu, ha. Nasza zima zła. Przygotowałem sobie już dużą palmę. U szwagra tak samo jest przygotowana, że w razie W szybka akcja, pyk, pyk, pyk. Zarzucone pokrowce i gotowe. Tu kable, kable grzejne. Ostatnio na filmiku było. Też wrzuciłem. Wszystkie już powijałem. Tu karłatkę.
Tam dużego, małego tracha tak samo powijałem. Chcę przetestować, czy te kable <laughs> dadzą, ra-, dadzą radę. Większe mrozy. Oczywiście nad liśćmi jeszcze jakąś żarówkę tam montuję, żeby grzała. Ciekawe, czy to da radę. Bo muszę ograniczyć troszeczkę zużycie prądu, bo, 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 bo za dużo trochę tych budek. Ale powiem wam szczerze, że nie podoba mi się to. Uuu, jak dla mnie to za wcześnie. W ogóle zimno, nieprzyjemnie. A teraz będzie jeszcze ciapa.
Nie, nie chcę dlatego by było nie fair. Właśnie gdziekolwiek, okej?
Ten ciężar tych liści mi wygiął liście, znaczy ciężar liści. Ten ciężar śniegu liście mi powywijał. Muszę wszystko prostować. Dramat. Ale ta palma jest wielka już. Ja dyndole. Ona jest już w tej chwili taka wielka jak tamta dwa lata temu. Dwa albo trzy lata temu. Masakra. A ta palma była tej wielkości. No nawet mniejsza. Nawet mniejsza. Ale zobaczcie, jakie drzewicho. siedem lat w gruncie.
Dalej nie można biec, okej?
Ale zimno. Z jug tak samo śnieg powytrzepywałem, to co się dało. Nie chcę za mocno, bo ja mam pecha i zawsze coś łamię, więc musi samo spaść, się rozpuścić. Póki co jeszcze grzyba nie ma, ale na sto procent będzie, bo co roku jest grzyb, dolne liście trzeba wycinać. Ale potem szybciutko w czerwcu wypuszcza nową koronę liści i wszystko jest cacy. Generalnie zawsze za wcześnie wszystko się dzieje. Nie podoba mi się to. Zresztą, co ja mam tu do gadania? Nic, idę, bo mi zimno. Dawno niczego nie nagrałem, więc takie odświeżenie. Jak to wygląda wszystko. Zobaczcie, jaka fajna osłona. Miałem metr na metr na kordylinę. Stwierdziłem, że nie ma potrzeby takiej wielkiej kubatury grzać, więc jest zrobiona nowa osłona. Zobaczcie, to jest tylko tyle. W środku mam kabel grzejny. Pokażę wam, jak to wygląda. I mam taki plan, żeby tylko tym kabelkiem dogrzać tą kordylinę, bo zawsze farelką dogrzewałem na jedynce, czyli tysiąc watów. A w tej chwili będzie tutaj tylko sto dwadzieścia watów, bo sześciometrowy kabel grzejny. dwadzieścia watów na metrze. Na sto procent to wystarczy. Zobaczcie, jakie fajne zwoje. Pierwszy zwój, drugi, trzeci, tu idzie czwarty, piąty, a potem O, widzicie? Tu, tu, tu. I on sobie tu będzie grzał. Tak to wygląda. Jeszcze mam zapas zrobiony. Zrobi się cieplej, to wywietrzę to wszystko. Idziemy zobaczyć jeszcze tylko do Waszyngtonii, czy wszystko jest w porządku, czy jej nie przemroziło, czy liście istnieją, a może już nie istnieją. Opa. Co ma nie istnieć? Jest. Calutka, fajniutka. W środku sucho. Miodzio.
To jest super śnieg.
Nie wiem, czy w nocy ma być jeszcze jakiś minus, czy nie. Ale zasuwam. Trochę słoneczka dzisiaj było, więc się na pewno w budzie w środku zagrzało. Więc nie ma dramatu. Wagner sobie puszcza listki. On rośnie cały czas. Powycinałem mu ostatnio dużo, żeby łatwiej mi było chować. Ale nadgoni. Dobra, nic. Trzymajcie się cieplutko. Yo.